Magnificencja. Wysoki Senacie, szanowni profesorowie i profesorki, szanowni państwo, a przede wszystkim drodzy studenci, drogie studentki i drogie osoby studiujące. Przyjeżdżam do państwa z miasta, w którym szczególnie ceni się tytulaturę oraz poezję. I nawet pewna żona kolejarza zrobiła sobie taką wizytówkę: Janina Kowalczykowa, konduktorowa wąskotorowa. Mam Państwu mówić o komunikacji, ale po pierwsze chciałbym podziękować za zaproszenie do wygłoszenia tego wykładu, właściwie pogadanki, która ma sprawiać wrażenie wykładu. Była to decyzja brawurowa ze strony pana rektora, ale jak się okazuje, brawurowa też dla mnie, ponieważ czuję się tutaj po tych wszystkich wspaniałych przedmówcach i przedmówczyniach, jak na, a właściwie po koncercie Roxette. Występować po Roxette to właściwie już jest na spalonej pozycji. Rzeczywiście jest tak, jak pani powiedziała, że komunikacja jest dla nas szalenie istotna i rzeczywiście gdzieś od połowy XX wieku przedstawiciele nauk ścisłych, nauk medycznych, nauk społecznych, w każdym razie nie filolodzy, nie humaniści, zdali sobie sprawę z tego, że bez względu na to, czym się zajmujemy, bez względu na to, jaką naukę uprawiamy, to robimy to słowami, za pomocą czy też przy pomocy słów. Dlatego zaczęli baczną uwagę, czy też baczniejszą uwagę poświęcać, zwracać na język. Dziękuję pani minister za przytoczenie tej historii z własnego życia. Pozwolę sobie odwdzięczyć się historią odwrotną. Otóż moja żona, która studiowała swego czasu medycynę, miała kolegę, który był bardzo naukowo nastawiony do tego, czym się zajmował i mając praktyki na pediatrii, podszedł do łóżka, na którym leżał pacjent, młody, mały chłopiec, i zapytał, czy odczuwasz dyskomfort fizyczny przy mikcji? Więc wtedy rzeczywiście chłopiec odczuł dyskomfort wszelaki i się rozpłakał. Szczerze mówiąc, ja też bym się rozpłakał. Dlatego, że tak naprawdę ja powtarzam studentom, którzy przychodzą studiować retorykę na przykład na Uniwersytecie Jagiellońskim, że żeby studiować retorykę, to dobrze sobie siebie jest wyobrazić jako postać z komiksu. Mianowicie nad postacią z komiksu zawsze jest taki dymek, a w tym dymku jest wypowiedź. I dobrze jest się przyjrzeć tej wypowiedzi i zastanowić, co by było, jak ja bym zamienił tę mikcję na siusianie, dyskomfort na coś tam jeszcze innego, czy aby nie byłoby wtedy lepiej i czy nie byłoby wtedy skuteczniej i nic by się mojej godności naukowej zresztą przy tym nie stało.
Ale żeby ten wykład jednak był wykładem, to powołam się na wielkie autorytety, to znaczy Platona i Arystotelesa. I od tego zacznę. Otóż ci greccy filozofowie zajmowali się wszystkim, jak to filozofowie, ale też zajmowali się językiem. Do języka jednakowoż mieli zupełnie inne podejście. Platon uważał, że język powinien być jak najbardziej przezroczysty, to znaczy niezauważalny. Poprzez ten język, jak przez szybę, powinno być widać to, o czym chcemy powiedzieć. Sam język nie powinien zwracać naszej uwagi. I szczerze mówiąc, my mamy dosyć platońskie zwykle podejście do języka, dlatego że traktujemy go właśnie jako coś przezroczystego, nie zwracamy na niego zwykle uwagi. Często się mówi, że język jest jak oddech albo jak powietrze, więc coś, czego nie widać. Natomiast uczeń Platona, czyli Arystoteles, powiedział jednak coś innego, że język powinien być zauważalny. Nie tylko język poezji, nie tylko język literatury, nie tylko język wizytówek krakowianek, ale także język, którym posługujemy się na co dzień. Gdyby za czasów Arystotelesa były witraże, to pewnie by powiedział, że owszem, język jest jak szyba, ale taka szyba, w którą wmontowano witraż. Witraż, jak Państwo wiedzą, można traktować jako rzeczywiście okno, przez które coś widać, jak sobie wybierzemy jakąś taką jaśniejszą szybkę, albo spojrzeć na ten rysunek, który jest na szybie, spojrzeć, jak to jest zrobione. I rzeczywiście czasami to się przydaje. Nie o to chodzi oczywiście, żeby w rozmowie powiedzieć swojej rozmówczyni czy rozmówcy, ale pięknej przydawki użyłaś, bo to chyba, nie wiem, czy to chyba, że między językoznawcami to może być początek pięknego romansu, ale żeby zwracać uwagę na to, co się mówi i jak się mówi. Ja sobie wymyśliłem taką metaforę dosyć ryzykowną, zwłaszcza w tym gronie, metaforę mianowicie dermatologiczną, pypciów na języku. Już się wytłumaczę, o co chodzi. Otóż z językiem jest, tak mi się zdaje, jak i z naszym ciałem. To znaczy nie mamy takiego całodobowej świadomości wszystkich organów swojego ciała. Nie wiem jak Państwo, ale ja przynajmniej, może Państwo mają, ja nie mam. Chyba że na przykład zaczyna nas boleć górna piątka, że się jeszcze Państwu pochwalę, że mam górną piątkę, no to wtedy mówimy, a przypominamy sobie, że ona istnieje. Jak nam zaczyna nawalać wątroba, nerki czy coś, to sobie przypominamy, że one istnieją. I podobnie jest z językiem, że normalnie nie zwracamy na niego uwagi, ale jeżeli coś na jego powierzchni pojawi się zabawnego, denerwującego, irytującego, w każdym razie zwracającego uwagę, to rzeczywiście tę uwagę zwracamy wówczas na język. To są takie momenty, w których przypominamy sobie, tak jak pan Jourdain, że mówimy prozą. I o takich momentach chciałem Państwu powiedzieć, akurat nie medycznych, bo wolę się przed Państwem nie kompromitować tak całkowicie, ale takich powiedzmy codziennych.
Przede wszystkim często się tak zdarza, że wpadamy w pułapkę frazeologizmów. Język jest owszem elementem tradycji, ale jest takim elementem tradycji, który jest dla nas wspólny. To znaczy język zawsze już ktoś inny miał przedtem w ustach, zawsze ktoś inny już się nim posługiwał. My możemy to co najwyżej powtarzać. Powtarzamy oczywiście słowa, ale powtarzamy także i konkretne frazy. Ja kiedyś zostałem zaproszony do wygłoszenia wykładu w jakiejś bibliotece na Śląsku, która obchodziła rocznicę. I tam po tym moim wykładzie na scenę wszedł jeden ze sponsorów tej biblioteki, pan Cukiernik, wręczył pani dyrektor tort i powiedział: pani dyrektor, mam nadzieję, że ten tort będzie dla pani pamiątką na długie lata. No, bo tak się mówi, prawda? Natomiast ja sobie skrzętnie zapisałem adres tej biblioteki, służę po wykładzie, żeby jak po długich latach będę tam zaproszony, to nie dać się częstować tortem. Często też w pracach naukowych, które Państwo piszą i będą pisali, i czytać będą Państwo, <laughs> i już czytają, mogą się pojawić różnego rodzaju pypcie, które też wynikają tak naprawdę z posłużenia się, bezrefleksyjnego posłużenia się jakąś frazeologią, frazeologizmem. Na przykład bardzo często pojawia się w tekstach naukowych taka fraza, że czyjaś myśl to są szczyty głębi. No proszę to sobie zwizualizować, szczyty głębi. Autor osiągnął szczyty możliwości wnikania w ludzkie wnętrze. Też coś takiego wynotowałem. Już trudno się zorientować, w co on wniknął i na jakim poziomie. Jeżeli przyjadą Państwo kiedyś do Krakowa, zapraszam, jest kawałek, ale ładnie jest dosyć. W Krakowie mamy Muzeum Sztuki Nowoczesnej Mocak i tam kiedyś była wystawa i pod jednym z obrazów przeczytałem takie zdanie, że oto mamy do czynienia z realistycznym przedstawieniem smoka. Ja wiem, że w Krakowie to my mamy do czynienia ze smokiem na co dzień właściwie, ale realistycznie go przedstawię, chyba że ktoś jednak widział smoka, ale się do tego nie przyznał. Ewentualnie taka fraza też się pojawiła: mityczne zwierzę zamieszkujące góry skaliste. No to albo mityczne, albo zamieszkujące. No ale tak jakoś. Bardzo lubię czytać recenzje książek na takim serwisie Lubimy Czytać. Jak Państwu kiedyś będzie smutno albo jakoś, to polecam Państwu lekturę. Na przykład wyczytałem takie zdanie. Mój stosunek do tej książki jest chłodny, ale polecam ją gorąco. To czuje się człowiek jak w łazience, regulując temperaturę wody. A skoro jesteśmy w łazience, to uczciwszy Państwa szlachetne uszy, wyczytałem kiedyś w jakiejś toalecie, znaczy na toalecie był taki napis: awaria toalety, prosimy załatwiać się na własną rękę.
No też ktoś nie pomyślał, że połączenie tych dwóch fraz może być niepokojące poznawczo, o może tak. W jakiejś nadmorskiej miejscowości natomiast wyczytałem taką frazę: zakaz dobijania dziobem. Ona też strasznie brzmi, podobno najbardziej śmieszy nas makabra, ale chodziło oczywiście o dobijanie rufą, a nie dziobem i nie dobijanie bliźniego tylko. Pierwszy pypeć, który w ogóle dostrzegłem, to w okolicach lotniska Okęcie. I teraz nie chodzi o jakieś animozje krakowsko-warszawskie, bo mogło to być w okolicach dowolnego lotniska. I na billboardzie był taki napis: rękawice robocze z drugiej ręki. Wszystko może być z drugiej ręki, nawet samochód, ale w momencie, kiedy są to rękawice, to pojawia się pytanie dodatkowe, z której? W Poznaniu natomiast jest zakład krawiecki, który reklamuje się szyldem następującym. Spodnie, rok założenia 1972. Nie wiem, czy to jest higieniczne, państwo się na tym lepiej znają. A ponieważ zbliża się tak zwane smutne święto, czyli święto zmarłych albo wszystkich świętych, w zależności od tego, jak państwo wiedzą, wszystko w Polsce jest bardzo podzielone, jesteśmy bardzo podzieleni, więc część zmarłych, część świętych. I w mediach na pewno przeczytamy następujące zdanie, bo ono się pojawia przynajmniej w krakowskich mediach co roku. Obok grobów smutnych i zaniedbanych są groby tętniące życiem. Dobrze jest przeczytać najpierw to, co się napisało. Ja też pamiętam z czasów PRL-u, jak w prasie lokalnej małopolskiej pojawiła się informacja o bohaterskim zachowaniu pewnego mieszkańca Małopolski i to zdanie brzmiało tak. Jan Iksiński, powiedzmy, wyniósł z pożaru swoją świeżo upieczoną małżonkę. Proszę sobie tego nie wizualizować. Rozumiem, że już za późno. Ale pan prezydent Duda też ostatnio błysnął czymś podobnym o tej nadziei, która się tli w sprawie strażaków, którzy nie żyją, ale to trudno, dobrze. W dyskursie reklamowym, czy też takim, ja bardzo lubię czytać tak zwaną Polskę przydrożną, więc w Częstochowie można przeczytać reklamę zachęcającą do odwiedzenia parku miniatur i tam można przeczytać taką frazę: największy papież w parku miniatur. To jest głęboko nielogiczne, bo idziemy do parku miniatur, żeby zobaczyć coś małe albo najmniejsze. No ale jak papież, ten papież oczywiście wielką literą pisany, może być najmniejszy? Musi być największy.
Bardzo cenię i darzę ogromną estymą zawód komentatora sportowego, bo to jest sytuacja bardzo trudna, jak górnik fedrujący na przodku, dlatego że komentator sportowy nie tylko musi komentować to, co widzi, ale też i przecież się tym bardzo ekscytuje, więc jest w trudnej emocjonalnie sytuacji. Stąd bardzo wiele pypciów pojawia się w tego typu dyskursie. Na przykład, no nie należy się śmiać z nazwisk, ale na boisko wszedł nierozgrzany piecyk. W zespole wojskowych rozstrzelał się Nyćkowiak. No, może, no. I bardzo lubię taką właściwie poetycką frazę. Trener spojrzał na zegarek i rozdał zawodnikom ostatnie wskazówki. Bardzo, bardzo to jest piękne. Też trzeba uważać na frazeologię wtedy, kiedy organizuje się konkurs, na przykład szkolny, plastyczny. W jednej ze szkół zorganizowano konkurs, który miał przestrzegać przed narkotykami i zgubnym skutkiem ich używania czy zażywania. I wymyślono tytuł tego konkursu: Narkotyki mamy w nosie. Niezbyt, niezbyt udany. Natomiast pamiętam, kiedy w latach późnego PRL-u, no takiego właściwie nie, w PRL-u w rozkwicie, odkryto złoże ropy naftowej w naszym kraju, to również w ramach propagandy sukcesu zorganizowano konkurs plastyczny pod tytułem Ropa w oczach dziecka. Też proszę sobie tego nie wizualizować, rozumiem, że już jest za późno. Zmiany historyczne, które zachodzą w naszym kraju, również powodują zmiany w języku, to jest oczywiste. No więc kiedy w 1989 roku przestaliśmy być krajem komunistycznym, czy jak kto woli socjalistycznym, to wszystko trzeba było nazwać na nowo. I na przykład sklep, obok którego mieszkam, do tej pory nazywał się Wodkan Gaz. Tu młodszym Państwu wyjaśnię, że chodziło o produkty dotyczące kwestii wodnych, kanalizacyjnych i gazowych. Nagle stał się salonem łazienkowym. To jest zresztą głęboko nielogiczne, bo jest różnica między salonem a łazienką. Jeśli ktoś jej nie rozpozna, to ja nie rozpoznaje, to ja do domu nie wpuszczam, ale w każdym razie powstało bardzo wiele salonów łazienkowych. Na pewno w Białymstoku również takie są. I zaraz po zmianie politycznej w Polsce postanowiłem też, uczciwszy Państwa uszy, pójść do tego sklepu i kupić muszlę klozetową. Swoją drogą to jest zabawne, że we wszystkich językach, które znam, nie żebym znał ich jakoś bardzo wiele, ale jednak kilka, ten przedmiot nazywa się miską, a nie muszlą. Natomiast Polacy nazwali go muszlą. To jest jednak moim zdaniem wpływ romantycznych poetów.
Że białe, że szumi, że zaślubiny z morzem. No, można bardzo wiele kontekstów do tego. W każdym razie wszedłem do tego sklepu, dawniej Wodkangas, obecnie salonu łazienkowego. Pan subiekt, czyli sprzedawca, zapytał mnie, w czym mogę pomóc. To jest też kalka z języka angielskiego, jednak mówiło się kiedyś, w czym mogę służyć. Więc ja powiedziałem, że pomocy nie potrzebuję, natomiast chciałbym kupić muszlę klozetową i on prawie, prawie zemdlał, bo użyłem określenia przynależnego jednak do innej epoki, takiego, którego już nie wypadało używać. Spojrzał na mnie jak na insekta i powiedział, rozumiem, że chodzi panu o ceramikę łazienkową dolną. Czyli tak to się teraz nazywa, czy też wtedy nazywało. No ale pewnie Państwo zauważyli, że zniknęły sklepy, pojawiły się markety, już nie było działu kadr, tylko jest teraz HR, HRK i tak dalej, a życiorys to już jest CV. No więc tak to oczywiście angielszczyzna wkracza do języka polskiego. Ale też do angielszczyzny muszę powiedzieć, że mam stosunek ambiwalentny, bo z jednej strony domyślam się, że to jest, no, aspirujemy do tego, żeby właśnie być bardziej zachodni, więc posługujemy się tym językiem angielskim. Z drugiej strony on się pojawia w profesjolektach bardzo wielu, bardzo wielu, także w państwa profesjolekcie, czyli tym takim zawodowym języku, i tam jest jakoś tam uzasadniony. Gorzej, jeżeli przenosimy to do domu. Krótko mówiąc, jeżeli pracownicy lotniska mówią skończyłem boarding, idę czekować na gejcie, to jest to jakoś uzasadnione, chociaż trudne do przełknięcia dla polonisty, ale tak naprawdę, jeżeli mówią tak samo w domu, no to już nie jest najlepiej. Ja zawsze tłumaczę przedstawicielom, zwłaszcza takich branż, nie wiem, prawnikom na przykład, żeby potrafili mówić dwoma językami, to znaczy, żeby mówili, wracając do owej mikcji, potrafili mówić językiem zawodowym, ale też potrafili przetłumaczyć to na język zrozumiały, powiedzmy szerzej. To jest zresztą tak, drodzy Państwo, że zapożyczenia są bardzo ważnym elementem naszego języka. Ja mam zaszczyt zasiadać w Radzie Języka Polskiego. To jest taka instytucja, która ma ustawowy obowiązek, żeby raz na 2 lata przedstawiać w parlamencie taki raport o stanie języka. Zazwyczaj mało który parlamentarzysta lub parlamentarzystka są zainteresowani tym raportem, ale kiedyś, jeszcze zanim ja nastałem, przyszła pani Krystyna Pawłowicz, być może Państwo kojarzą to nazwisko, i powiedziała, wysłuchawszy takiego raportu, że ona ma taką prośbę, a właściwie nie prośbę, bo ona się nie posługuje prośbami, tylko żądanie wobec Rady Języka, żeby, cytuję, Rada Języka wyrugowała z polszczyzny wszystkie zapożyczenia. No i tutaj odezwała się na to, zabrała głos moja uczona koleżanka, pani profesor Kłosińska, i powiedziała, bardzo mi przykro, ale słowo wyrugować też jest zapożyczeniem, w dodatku z niemieckiego, więc to już w ogóle nie. Rzeczywiście, gdybyśmy tak rugowali i rugowali, to zostalibyśmy mniej więcej z 10% wyrazów, bo 90% wyrazów w słowniku języka polskiego to są wyrazy tak czy inaczej zapożyczone. Oczywiście Jak będziemy się tak rugować i rugować, to zostaniemy w polszczyźnie z jednym zdaniem: daj, a ci opobruszę, a ty poczywaj. To jest zdanie, za pomocą którego można wyrazić wszystko. Podejrzewam, że w medycynie również, ale nie wiem, czy warto. Może jednak rozszerzmy to jakoś. Przy czym są takie słowa, które jakoś ciągle mnie przynajmniej irytują i też uważam, że są jakimiś pypciami. Na przykład słowo dedykowany, teraz na przykład do telefonu może być dedykowana, czy musi być dedykowana ładowarka, a przecież dedykowało się kiedyś tom wierszy, najlepiej Maryli Wereszczakównie, no ale już trudno, to słowo chyba weszło. Natomiast kiedyś na lotnisku byłem w sklepie wolnocłowym, kupiłem tam pewien produkt butelkowany, nazwijmy to, i poszedłem zapłacić i pani w kasie zapytała mnie, jaka jest pana finalna destynacja. Więc spojrzałem na tę butelkę, spojrzałem na panią i powiedziałem, że prawdopodobnie cmentarz Rakowicki, ale rzeczywiście finalny brzmi po polsku zupełnie inaczej niż ten. Jeśli Państwo wybiorą się na przykład na targi jakieś, na pewno Państwo jakieś mają tutaj targowiska, to można tam znaleźć mnóstwo, wciąż jeszcze mnóstwo podróbek, więc na przykład buty Adadis widziałem, albo Redbook, telewizor Samsung, a nawet ktoś z moich znajomych znalazł perfumy Versace. No, miałyby trochę dziwne, że się nie przyjęły jako podróbka, ale mogły się przyjąć. Również powstało bardzo dużo różnego rodzaju po tym 89 roku nowych firm. Te firmy musiały się jakoś nazywać. Na przykład pod Krakowem jest ubojnia drobiu Exodus. Nawet mój znajomy dziennikarz pojechał do właściciela ubojni drobiu Exodus. Mówi, panie, dlaczego Exodus? A on mówi, a bo kiedyś był taki zespół muzyczny i ja go lubiłem, więc no co tam wszystko. No mogło być gorzej, mogło być Armagedon jeszcze, więc... Też branża beauty, to się chyba tak nazywa, branża beauty tutaj jest, można powiedzieć, w czołówce nazewnictwa, bo jest Instytut Włosa, dlaczego tylko jednego, Klinika Paznokcia, też pytanie którego, Farma Piękna, to jest, przypomina nam o tym, że jednak jesteśmy narodem z gruntu, a propos gruntu rolniczym, Fabryka Urody, to dla tych w regionach zindustrializowanych, a nawet gdzieś widziałem poligon urody, to chyba dla żon żołnierzy. To jest wspaniała, wspaniała rzecz. Jest też na przykład gabinety stomatologiczne. Tutaj mają sporą inwencję. Na przykład jest taki gabinet, który się nazywa Dent Worry.
Jak Państwo przeczytają tę nazwę, to już piosenka Bobby McFerrina będzie Państwu do końca życia brzęczeć tak zębami w każdym razie. No i one miewają czasami też takie hasła reklamowe, na przykład twoje zęby leżą nam na sercu, to taki motyw kardiologiczny jeszcze dodatkowo, albo, to chyba gorsze, twoje zęby w naszych rękach. Ja wiem, że to się zawsze ostatecznie tak kończy, ale dlaczego mi o tym przypominać na samym początku? Są też takie pypcie, które nazwałbym samoczynnymi. Same po prostu powstają i nic na to nie poradzimy. Kiedyś był na przykład taki lekkoatleta z Republiki Południowej Afryki o nazwisku Pistorius, który był uprzejmy zamordować swoją chyba żonę albo kochankę, nie wiem, wszystko jedno, czy dla nich nie wszystko jedno, ale w każdym razie w polskiej prasie ukazał się dosyć ryzykowny tytuł, a dodam, że to był lekkoatleta, który nie miał nóg, brał udział w tych paralimpiadach, to się teraz nazywa, a nie paraolimpiadach, o zgrozo. No w każdym razie w polskiej prasie ukazał się następujący tytuł: Pistorius będzie zeznawał z wolnej stopy. No wysoce niestosowny, powiedziałbym, ale pytałem prawników, nie da się tego powiedzieć inaczej, także no jego wina, można powiedzieć. Albo na przykład w gazecie jakiejś w Słupsku przeczytałem takie zdanie: utrudnienia na ulicy Braille'a. Kierowcy nie wiedzą, że jest ślepa. No, też jest to dosyć niefortunne określenie. No i oczywiście lokalizacja zakładów karnych też bywa zabawna, na przykład więzienie przy Placu Wolności. To jest niby dobrze, bo wychodzi się od razu na wolność. W Krakowie Izba Wytrzeźwień, to się chyba już teraz tak nie nazywa, ale jak była jeszcze Izba Wytrzeźwień, to znajdowała się przy ulicy Rozrywka. Zresztą z widokiem na cmentarz batowicki, więc ci biedacy mieli od razu takie memento mori. Natomiast centralny punkt krwiodawstwa w Krakowie znajduje się przy ulicy Rzeźniczej. To też jest dosyć, dosyć niefortunne. Zresztą kiedyś zapytano Sławomira Mrożka, człowieka, który miał niebywałe poczucie humoru, co go tak naprawdę śmieszy. I on powiedział, że tak naprawdę to śmieszą go nazwy geograficzne, na przykład Wodogrzmoty Mickiewicza. I rzeczywiście to jest w jakimś sensie zabawne. Powinno się to dobierać zresztą. Ja uważam, że powinno być Rondo Chopina, albo na przykład Przystanek Piłsudskiego, albo Kanał Wajdy, no, na przykład. Wtedy byłoby w porządku. Pozostając jeszcze przy medycznych, czy powracając do medycznych tematów, przeczytałem takie też zdanie: ortopedia w Szczecinku staje na nogi.
Albo film o słynnym kardiologu podbił serca publiczności. No bo cóż innego mógł podbić film o kardiologu. Oczywiście tego typu przykładów można by było mnożyć i one są właściwie na każdym kroku, ale po co to robić? Otóż oczywiście dla zabawy można jak najbardziej, przy czym nie tylko o zabawę tu chodzi, bo chodzi o to, żeby dostrzec język, a przynajmniej od czasu do czasu dostrzegać język, żeby się zorientować, dlaczego na przykład taki napis organizujemy sylwestry, dowolne terminy, który widziałem pod Toruniem w pewnej restauracji, coś jest w nim nie w porządku. Jeżeli coś zgrzyta, jeżeli coś uwiera nas w nasz język, jak pypeć, afta, zdaje się to się fachowo nazywa, albo nie fachowo, wolę się nie kompromitować całkowicie, to jest to taki moment uświadamiania sobie, że język jest nieprzezroczysty. Wśród tych pypciów samoczynnych poniekąd pojawiają się również, znaczy można je znaleźć, te pypcie samoczynne, również na takich drogowskazach. Na przykład jak się jedzie od Krakowa na wschód, to można znaleźć taki drogowskaz z napisem Jarosław Przemyśl. To jest dobre hasło. A nawet jeszcze obok można znaleźć jeszcze, można powiedzieć, pełniejszą frazę Jarosław Przemyśl Medyka. No oczywiście można się tym bawić, ale tak naprawdę to chodzi o to, że badania wykazują, że człowiek, który ma większą świadomość języka, dostrzega i wysłuchuje tego typu zjawiska, jest bardziej świadomym użytkownikiem tego języka. Wówczas jest mniejsza szansa, że da się zmanipulować na przykład politykom i polityczkom i większa szansa, że będzie mądrzej głosował w wyborach, czego sobie i Państwu życzę oczywiście. A dla medyków, dla ludzi zajmujących się bardzo ważną dziedziną działalności, ale taką dziedziną, w której też i komunikacja jest ważna, myślę, że to są takie momenty, które mogą uświadomić, że język, którym się posługują, to jest materia, która jest bardzo istotna w relacjach między lekarzem i pacjentem. I to jest taka materia, od której bardzo wiele zależy, może nawet równie wiele, co od farmakologii i od leków, o czym zresztą pani minister mówiła. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, panu rektorowi za zaproszenie.